Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj zapraszam Was na przegląd magazynu LEGO Ninjago w wydaniu wrześniowym na rok 2019. Zapraszam Was do oglądania. Numer magazynu jest 53. Mówię tutaj o numerach, które są od początku wydania magazynów LEGO Ninjago. My mamy tutaj wydanie wrześniowe na rok 2019 i teraz przechodzimy do samego unboxingu magazynu. Tutaj oczywiście otwieramy nożem. Tutaj mamy oczywiście magazyn. Figurkę tutaj mamy na później, oczywiście o niej powiem. I teraz przechodzimy do samego magazynu. Tutaj mamy oczywiście spis treści, mamy tu oczywiście oglądy na kanale Cartoon Network, oczywiście nie ma nadal 11 sezonu LEGO Ninjago, ale czekamy właśnie, aż wyemitują z dubbingiem polskim. Tutaj mamy oczywiście spis o Cole'u i mamy tutaj instrukcję, jak go zbudować. Oczywiście zajmiemy się tym później. Misja pokonać wodospad. Tutaj mamy kolejną misję, właściwy kierunek. Kolejne misje. Tutaj mamy oczywiście Nonsensy Ninja oraz Błąd w sztuce. Mamy tutaj oczywiście pierwszą część komiksu. Tutaj mamy oczywiście ciąg dalszy na stronie 22. Misja wyjątkowo trudny teren. Mamy oczywiście tutaj dwa plakaty LEGO Ninjago. Oczywiście jedna jest z tej strony, a druga jest z tych stron tutaj. Multipack kart LEGO Ninjago. 6 saszetek plus 3 rzadkie, 20 zł. Tutaj mamy oczywiście drugą część komiksu. Właśnie tak rządzą ninja. Tutaj mamy oczywiście fakty, tutaj mamy oczywiście pyrowęże, ognisty kieł, starożytna piramida i zakazane moce. Oczywiście zwoje zakazanego w Spinjitzu. Jaki żywioł w tobie drzemie? Tutaj mamy oczywiście test. Tutaj mamy oczywiście pocztę. Niektórzy wysyłają właśnie do BlueOcean. Chodzi o konkursy z magazynów LEGO Ninjago. Tutaj mamy oczywiście kolejny konkurs.
Kolejny magazyn jest już 1 października. Oczywiście bardzo przepraszam, że zrobiłem tam błąd właśnie, co będzie w magazynie LEGO Ninjago na październik. Tam wspomniałem, że to jest 8 października, ale to była tylko hipoteza, ale i tak bardzo was przepraszam, mam nadzieję, że mi wybaczycie. Oczywiście mamy w przyszły wtorek premiera magazynu trzeciego numeru LEGO Ninjago Legacy. Mamy oczywiście tutaj reklamę tych dinozaurów. I tutaj mamy oczywiście magazyn LEGO Ninjago Legacy, jak już wcześniej wspomniałem, będzie we wtorek. Dostajemy oczywiście kartę limitowaną oraz saszetkę z 5 kartami i przede wszystkim dwoma figurkami, Kajem oraz Whiplashem z odcinków pilotażowych. Mamy tutaj oczywiście figurkę Cole'a, jeszcze nadal zapakowaną i zapraszam Was na speed builda samej figurki. Oczywiście na samym starcie bardzo Was chciałem przeprosić za to światło w kadrze, ale teraz przechodzimy do samej minifigurki. Oczywiście mnie za to wybaczycie, mam nadzieję. Oczywiście, jak już wcześniej wspomniałem, torsik jest oczywiście z sezonu 8. Oczywiście po przeciekach oczywiście pojawiły się masę krytyki, że po co dali tutaj tors 8 sezonu. Jedynie zmianą, które uległy względem figurki, która wystąpiła w magazynie LEGO Ninjago w lipcu 2018 roku, uległa jedynie zmiana maski z 8 sezonu na to z LEGO Ninjago Legacy oraz przede wszystkim uległo zmianie młot, oczywiście ten. Teraz przechodzimy do samego podsumowania magazynu LEGO Ninjago, wydanie wrześniowe na rok 2019. Czy jest sens zakupu 13 zł za ten magazyn? Oczywiście moim zdaniem, że tak. Daję tutaj w mojej skali ocenę 9 na 10 ze względu na to, że tutaj mam oczywiście tors i nóżki Cole'a z 8 sezonu, ale sytuacja ratuje oczywiście wygląd młota oraz przede wszystkim maska z LEGO Ninjago Legacy. Oczywiście polecam zakupić ten magazyn. Jeżeli Ci się odcinek spodobał, to oczywiście możesz zostawić łapeczkę w górę oraz jeżeli jesteś tutaj nowy, to możecie oczywiście strzelić subskrypcję na moim kanale, ponieważ zbliżamy się do 450 subskrypcji. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!